Witam wszystkich ludzi wokół zgromadzonych. Proszę zająć wygodne miejsca, wziąć do ręki popcorn i zapraszam do oglądania. Nowa seria. Tak. A co? Zaczynam nowe serie, żadnej nie kończę. I co z tego? To dokończę. Znaczy właściwie to nie gra, więc nie mogę zakończyć. No właśnie. Nie gra, ale o grach. Gry, których nie znacie, ale pokochacie. Tak! Całą noc nad tą nazwą myślałem. W skrócie GKNZAP. Właściwie to chyba nie do końca przemyślałem. No tak, więc gra, z którą chcę się z wami podzielić, gra, w którą ja dużo grałem, znaczy ostatnio trochę też gram, taka fajna, rozluźniająca SuperTuxKart. Czyli darmowe Mario Kart dla ubogich. Nawet nazwę mają podobną. Niedawno wyszła wersja 1.0, więc świętujmy. Okej, więc to będzie w formie paru tak jakby rozdziałów. W pierwszym wpadł do ciebie znajomy? Zagraj w tryb wieloosobowy. Nie masz znajomych i mieszkasz samotnie w piwnicy? Zagraj w tryb dla pojedynczego gracza. Lubisz wyzwania? No dobra, już będę mówił normalnie. Tryb fabularny. No serio, no popatrzcie na to cudeńko.
Ha ha, the evil No-Lock has swiped the GNU. Wake up these hippies now. Da-dee-da. I am Tux. I shall go and help my friend Linus make some more kernels.
Nowość, która wyszła z wersją 1.0, tryb wieloosobowy online. Ja osobiście najbardziej polecam zwykły wyścig. Musisz pierwszy dojechać do mety, ale na torze znajdują się prezenty, które dają power-upy i banany, które przeszkadzają, ale o nich później. Czasówka. Nie ma bananów, nie ma prezentów, ścigasz się z innymi. Tyle. Śledź lidera. Jedna osoba jest liderem i nie możesz go wyprzedzić. Jednak pamiętaj, nie bądź ostatni, ponieważ ostatnie osoby są kolejno eliminowane. Walka. Każdy na każdego. Wszyscy mają 3 życia i za pomocą power-upów wszyscy eliminują się nawzajem. Piłka nożna. No piłka nożna. Po prostu piłka nożna. Polowanie na pisanki.
Polowanie na pisanki. Mało wiem o tym trybie, najmniej w niego grałem. W ogóle w niego nie grałem, ale trzeba znaleźć pisanki. Czekaj, co? Ostatni wyścig z duchem. Masz ścigać się z duchem. Podstawowych pojazdów jest 18, w tym 6 zablokowanych, które można odblokować po dojściu do określonego momentu w trybie fabularnym. Ale społeczność dość często, <laughs> znaczy dość często, kiedyś bardzo często, teraz ostatnio też trochę się przebudzili, bo wyszła wersja 1.0. Społeczność tworzy nowe pojazdy, które można pobrać w zakładce dodatki. Są ładne, fajne, ale od razu pobierzcie dodatki. Tak samo też pobierzcie do Aut i Aren. Właściwie od razu pobierzcie, jak tylko włączycie. Power upy. Power upy dostajemy podnosząc prezenty, ale to już wiecie. Chyba że już zasnęliście w trakcie. Nie wiem, jak te power upy się profesjonalnie nazywają, ale nazwę to tak, jak ja nazywam. Wow, aż 3 razy nazwa w jednym zdaniu. Nowy rekord. Babeczki. Serio, jak to się nazywa oryginalnie? Rzucasz tą muffinką we wrogów, a oni wybuchają. Ale spokojnie, tylko na chwilę. Kula do kręgli. Turlasz nimi... Kula do kręgli. Turlasz nią po ziemi wrogów, a oni podskakują i są oszołomieni. Czemu nie? Łapka na much... A nie, czekaj, łapka na gokardy. Podjeżdżasz do wroga z aktywowaną łapką na muchy i go spłaszczasz. A wtedy on wolniej jedzie, też na chwilę. Przyspieszenie. Używasz, przyspieszasz tyle. Jak wjedziesz banana, może ci się trafić kotwica, przez którą jedziesz wolniej. Albo spadochron, przez który jedziesz wolniej. Ha. Albo bombę, którą wybucha po określonym czasie, ale jeśli stukniesz swoim go-kartem w go-kart innego gracza, to wtedy przekazujesz mu bombę i on już tutaj nie może przekazać. Więc właściwie jeśli jesteś daleko z przodu, to słabo. Jeśli jesteś daleko z tyłu, to też słabo. Ale jak jesteś w środku, to wiecie, tak między innymi ludźmi, to właściwie przydatne.
I o wiele więcej, ale jeśli chcesz je poznać, to zagraj. Naprawdę polecam, fajne takie. No, nie jest to gra na wiele tygodni, ale tak, żeby sobie wieczór zasiąść, sobie tak pograć chwilę, tak się rozluźnić, fajne. Link do gry oczywiście umieszczam w opisie, link do pobrania, bo to darmowe, spokojnie, to nie jest wirus, ja sam stamtąd mam i mój komputer jeszcze działa, to już parę lat to mam. W ogóle ta gra ma genialną historię. Zaczęli ją tworzyć chyba w 2006 roku. A jest 2019 i dopiero jest wersja 1.0. I powiedzcie też, co sądzicie na tego typu filmy, ale przede wszystkim powiedzcie, o jakich mało popularnych grach chcecie, żebym opowiedział. Komentarze do waszej dyspozycji.